Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci podstawowe informacje o bólu szyi. Ból szyi jest czwartą najczęściej występującą dolegliwością mięśniowo-szkieletową i około 70% populacji doświadczy go w ciągu swojego życia. Spośród wszystkich osób cierpiących na ból szyi 30% doświadcza ograniczenia w wykonywaniu czynności życia codziennego, a 21% musi wziąć wolne w pracy. Największą częstotliwość jego występowania obserwuje się pomiędzy 35 a 54 rokiem życia, przy czym w przedziale wiekowym od 45 do 64 lat na ból szyi cierpi o 50% więcej kobiet niż mężczyzn. Dodatkowo w niektórych zawodach, takich jak pracownicy biurowi, fizyczni i pracownicy służby zdrowia, stwierdza się jego częstsze występowanie. Jeżeli zmagasz się z bólem szyi lub głowy i szukasz pomocy z pozbyciem się go, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem 10 informacji, które Ci w tym pomogą. Ból szyi definiuje się jako nieprzyjemne doznanie czuciowe i emocjonalne związane z rzeczywistym lub potencjalnym uszkodzeniem ciała. W okolicy od kresy karkowej górnej do grzebieni łopatek z tyłu, natomiast z boku od kresy karkowej górnej i guzowatości potylicznej do obojczyka i wcięcia szyjnego. Ból w przedniej części szyi jest zwykle opisywany jako ból gardła, a nie jako ból szyi. Na początek i przebieg bólu szyi ma wpływ wiele czynników. Jest to zgodne zarówno z biopsychospołecznym modelem zdrowia i choroby oraz ramami koncepcyjnego modelu Międzynarodowej Klasyfikacji Funkcjonowania, Niepełnosprawności i Zdrowia. Ból ten jest związany z kilkoma chorobami współistniejącymi, w tym bólem głowy, pleców, stawów i depresją. Można go skategoryzować ze względu na nasilenie, przyczyny, funkcję, strukturę i typ bólu, a także czas trwania. Ostry poniżej 6 tygodni, podostry od 1,5 do 3 miesięcy, przewlekły powyżej 3 miesięcy. Spośród różnych systemów kategoryzacji czas trwania jest prawdopodobnie najlepszym wskaźnikiem rokowania, ponieważ w przypadku wielu różnych metod leczenia krótszy czas trwania bólu wiąże się z lepszym rokowaniem niż długotrwały. Natomiast co do uwzględnienia nasilenia funkcji i struktury mamy do dyspozycji klasyfikację, która podana jest w stopniach. Stopień pierwszy to ból szyi bez oznak lub objawów poważnej patologii strukturalnej i bez lub z niewielkimi zakłóceniami czynności życia codziennego. Stopień drugi to ból szyi bez oznak lub objawów poważnej patologii strukturalnej, ale z poważnymi zakłóceniami w czynnościach życia codziennego. Stopień trzeci to ból szyi bez oznak lub objawów poważnej patologii strukturalnej, ale z neurologicznymi objawami drażnienia nerwów. Stopień czwarty to ból szyi z oznakami poważnej patologii strukturalnej. W następnych odcinkach przyjrzę się dokładniej opisanym tu problemom. Jeśli masz jakieś pytanie, napisz je w komentarzu, a postaram się je uwzględnić w kolejnych materiałach. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz statystyk i do następnego.